Drop the guns that you carry. This is no place for violence. Is it time we marry? That tainted seeds are in never end. Drop the guns that you carry. This is no place for violence. Is it time we marry? That tainted seeds are in never end.
Mam na imię Maciek Alberski, mam osiem, mam osiem lat, pochodzę z Olsztyna.
Olsztyn kocham, moją małą Amerykę.
Teraz już? Nazywam się y, Kuba, Kresz Kuba Kraszewski, <clears throat> pochodzę z, Olsz z Olsztyna, mieszkam w domku jednorodzinnym.
Daję Szmet, mam osiem lat i mieszkam w Olsztynie.
Izabela Laskowska, mam dziewięć lat. Mam kota w domu, mam jeszcze królika i mam brata.
Czarek, mam dziewięć lat, pochodzę z Olsztyna, mam starszą siostrę i mam zwierzęta.
Nazywam się Hania Piłat i mam dziewięć lat.
To gdybyś na przykład w lotto wygrała milion złotych, to co byś z nimi zrobiła? Na co byś je wydała? Sama byś na, je na coś wydała?
No sama nie wiem.
Zastanów się, spokojnie. Ci rodzice kupili.
Żebym kupili do pokoju telewizor.
O, no to telewizor, no to dobrze. No to tak. Maćku, co byś zrobił, gdybyś wygrał milion złotych? Co byś sobie za to kupił?
Eee, nie wiem. No, połowę bym dał rodzicom, połowę bym, nie wiem, wydał na, na swój telewizor, potem, nie wiem, oddałbym potrzebującym.
O, to szczytny cel, Maćku, pięknie. No to...
Czasów wypiję, to zaraz skąd to, skąd tamto. Dwanaście lat byłem mechanikiem w P G R-ze i stać mnie kupić Platonka. Nikogo nie powinno interesować, jak ja się przewrócę albo co, to ja się za swoje przewrócę.
To Izo, co byś zrobiła, jakbyś wygrała milion złotych?
Podzieliłabym się z rodzicami, wszystko tak z babcią, z bratem i podzieliłabym się tak nimi, każdy wydałby na co chciał.
Dobrze.
A, a na co ty byś się przeznaczyła? Na przykład na jakieś swoje marzenia albo coś?
Raczej nie mam.
Nie, nic nie chciałabyś kupić? Naprawdę tak nic?
Mhm.
Dobrze. Kubo, Kubie, Jaku, Jakubie, co byś zrobił, gdybyś wygrał milion złotych?
Jakub.
Yy, kupił, kupiłbym sobie komputer, yy, laptopa, a resztę przy, komputer i, i tableta, a resztę przy, przeznaczę dla potrzebujących.
Jak snowboarding.
A dla rodziców byś coś zostawił?
Nie.
Może.
Może. <laughs> Jak byliby grzeczni. Yy, czy podróżowałaś gdzieś ostatnio albo byłaś w jakichś miejscach?
No.
A gdzie?
Egipcie.
No to daleko.
No i co tam zwiedzałeś w tym Egipcie?
Na przykład
Się wyłącza dźwięk, żeby nie było słychać mojego.
byłam na pustyni, jeździłam na wielbłądzie.
Nie masz
To fajnie, też chciałbym tak pojechać.
Bo właśnie problem z tym, że jest przybliżenie i oddalenie.
A co ci się tam najbardziej podobało? Pewnie jazda na wielbłądzie. To czy od, ostatnio podróżowałeś w jakieś miejsca?
No podróżowałam poza Olsztyn, ale poza Polskę nie podróżowałam.
A to gdzie byłeś?
Byłem w Ustce, byłem w Helu, byłem w Łebie.
A coś tam zwiedzałeś, czy tylko tak chodziłeś po mieście?
No zwiedzałem. I jeszcze byłem w Zakopanem. Wchodziłem, mój brat chciał wejść na Giewonta.
Ale się nie udało. Dobrze.
W tamtym roku byłam w Krakowie, tydzień pod namiotem.
Dobrze. A co zwiedzałeś w tym Krakowie? Coś zwiedzałeś, czy tak tylko?
Maczugę Herkulesa, zamek.
I podobało ci się to?
Mhm.
A co tam? Mm, co ci się najbardziej podobało tam?
Maczuga Herkulesa była tam takie różne fajne rzeczy były.
Hm. No to czy podróżowałeś ostatnio?
Ostatnio już nie, ale w, w, w tamtym roku w, wak w wakacje byłem nad Morzem Bałtyckim.
Aha. Coś tam zwiedzałeś, czy tylko się kąpałeś w morzu?
Nie, zwiedzałem też du dużo rzeczy, podróżowałem po, ca po całym Gdańsku.
Mhm. A co ci się tam najbardziej podobało w tym Bałtyku, w Gdańsku?
Mieliśmy taki bardzo duży spacer i to mi się bardzo podobało. No i jak była ciepła woda i kąpaliśmy się w morzu, też było bardzo fajnie.
Dobrze.
Dobrze, to jak wygląda twój dzień?
Zawsze wstaję, jem śniadanie, jadę do szkoły, później mam jakieś zajęcia w szkole, jadę do domu, no i jak odrobię lekcję, to wychodzę na dwór z koleżankami.
Dobrze. Hm. No to jak wygląda twój codzienny dzień?
Wstaję, ubieram się. Wstaję, myję zęby, ubieram się, no i wychodzę.
Do szkoły. A co robisz po szkole?
W szkole tak odpoczywam pół godziny, odrabiam lekcje i chodzę na taekwondo w poniedziałek i środę.
Hmm. Czyli dużo trenujesz taekwondo, tak? Codziennie czy jakiś tak?
Nie codziennie, tak w poniedziałek i środę czterdzieści pięć minut.
Dobrze. Dobrze. To jak wygląda twój dzień?
Wstaję, yy, znaczy mama mnie budzi i yy, zjadam, yy, myję zęby, schodzę na dół na śniadanie, yy, wsiadam do samochodu, jadę do szkoły. No i jak już wracam do domu, idę na świetlicę, wracam z, do, do domu z siostrą. No i odrabiam, odrabiam lekcje, no i, no i z, z, zwykle to przez kilka ostatnich dni y, dzwonię do taty i pytam się, czy mogę do laptopa, bo nie mam podłączonego normalnego komputera i internetu.
A co robisz po szkole? Dobrze. Jak wygląda twój dzień? Co zazwyczaj robisz?
Na początku wstaję, zjadam śniadanie, potem jadę do szkoły, po szkole zwykle jakieś dodatkowe zajęcia. No i tak wracam, odrabiam lekcje, no i kładę się spać, no.
A, czyli aktywny dzień. No, no to... A co lubisz robić?
Lubię grać w piłkę, w ogóle lubię, lubię sport, lubię oglądać jakieś mecze w telewizji.
A czego nie lubisz?
Możesz powiedzieć.
Może szkoły? Czy szkołę lubisz?
Lubię szkołę, lubię szkołę.
A, a nie lubię, nie lubię jak yy, jest zanieczyszczone powietrze.
Dobre.
Dobrze.
Czy pomagasz w domu mamie i tacie?
Mhm, tak. Y, na przykład w odkurzaniu, y, myciu podłogi, robieniu obiadu.
Aha.
Mm.
Czy pomagasz w domu rodzicom?
Y, pomagam w domu rodzicom. Na przykład jak mama piecze ciasto, to zawsze mnie woła, żebym, żeby, żebym jej pomógł, to ja jej pomagam na przykład. Przynoszę jabłko.
Pomógł zjeść.
Pomógł zjeść.
No na przykład. No i na, na przykład jak, no, na przykład jak robimy ciasto, to ten, to właśnie ja na przykład jak robimy ciasto z jabłkami, to ja przynoszę jej jabłka, na przykład potem je kroję, obieram ze skórki. No i to wszystko. Czy też pomagam czasami rozpalać w piecu.
Aha, no dobrze. No, no to dużo pomagasz. To czy często spotykasz się z przyjaciółmi i co z nimi robisz?
No, czasami tylko się spotykam i lubimy się bawić w berka, chowanego.
To chwila, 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 chwila.
Boże święty,
Chwila.
sądzisz o wybudowaniu linii, linii tramwajowej w Olsztynie? Czy chciałbyś, żeby została ona wybudowana?
Nie wiem, i tak jest już dużo aut, dużo jeździ, zawsze są korki w Olsztynie. Nie wiem, czy chciałbym, nie wiem, czy chciałbym, żeby tramwaje jeździły.
A czy korzystałbyś z nich, gdyby były?
No chyba tak, bo podobno ma, miało być wybudowane koło mojego domu.
Aha, czyli dojeżdżałbyś.
Mhm.
Dobrze. To... Jeszcze raz, to chciałbyś, żeby została wybudowana, czy nie?
Nie.
Dobrze. A ten, a chciałabyś z niej korzystać? Bo mama cię przywozi do szkoły.
No.
Lubisz jeździć z mamą?
No.
No to co sądzisz o wybudowaniu linii tramwajowej w Olsztynie?
Myślę, że już dość mamy sprzętów i że nie trzeba byłoby robić akurat tramwaju.
Aha, czyli uważasz, że nie jest potrzebna w Olsztynie, że wystarczy to, co jest.
Nie jest.
A gdyby jednak ją wybudowali, czy korzystałabyś z niej?
Tak.
Dojeżdżałabyś do szkoły?
Tak.
I ze szkoły?
A to i tak jest potrzebne.
Tak.
Dobrze.
Jeździłabym i umiem jeździć.
Co sądzisz o wybudowaniu linii tramwajowej w Olsztynie?
No, dla mnie może być ta linia tramwajowa, byle, byleby po prostu nie było, nie było duż, dużo korków na ulicy przez te trawa, tramwaje. No i, no i żeby, żeby nie zanieczyszczały powietrza.
Dobrze. A chciałbyś korzystać z tych tramwajów? Dojeżdżać na przykład do szkoły?
No, no mógłbym dojeżdżać do szkoły przez tramwajem, bo nawet tramwajem chyba by było szybciej, bo on zatrzymał się w dużo stacjach, na przykład. A, no i nie stoi w korkach tak jak samochód, bo tramwajów nie ma bardzo dużo.
To już, tak? No to co sądzisz o wybudowaniu linii tramwajowej w Olsztynie?
Sądzisz, że jest ona potrzebna, czy raczej nie?
Ja myślę, że nie wiem, komuś może być potrzebna, ale mi też, bo dojeżdżam do szkoły, a mecie jest zbudowane koło mojego domu.
Aha, czyli chciałabyś yy, do, nie, nią dojeżdżać do szkoły.
Tak. Tak.
A, no.
There is no other way. There is no other way. You know your circus tent is falling in. Other way. You know your circus tent is falling in on itself, on itself. You took the money and a net of safety for yourself, for yourself. Yeah, there is no other way, no other way. We don't need you anymore. Strike it down and dig it up. Yeah, there is a better way, a better way. Find harmony before you strike it down and give it up. Give it up. Give it up. The dark night of your sin is closing in on itself, on itself. Your wicked wallet with is growing thin. Blame yourself. Yeah, blame yourself. Yeah, there is no other way. No other way. We don't need you anymore. Strike it down and dig it up. Yeah, there is a better way, a better way. Find harmony before you strike it down and give it up, give it up, give it up, give it up.